osiemnastego kwietnia dwa tysiące siódmego roku Michel Platini ogłosił, że Mistrzostwa Europy w piłce nożnej w dwa tysiące dwunastym roku odbędą się między innymi w Gdańsku. dwudziestego trzeciego października dwa tysiące siódmego roku prezydent Gdańska Paweł Adamowicz powołał do życia spółkę Biuro Inwestycji Euro Gdańsk dwa tysiące dwanaście, której zadaniem jest wybudowanie nowoczesnego stadionu piłkarskiego, który stanie się areną tych mistrzostw. Kronika budowy stadionu piłkarskiego w Gdańsku. Spółka w marcu dwa tysiące ósmego roku podpisała umowę z projektantem, biurem projektowym Rode Kellerman Wawrowski, które jest autorem koncepcji stadionu. Sprawne postępowanie pozwoliło już we wrześniu na wydanie pozwolenia na budowę, a piętnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku prezydent Adamowicz uroczyście zainicjował pierwszy etap budowy, prace ziemne i melioracyjne, które prowadziła firma Wakos. W połowie dwa tysiące dziewiątego roku prace przy budowie stadionu piłkarskiego w Gdańsku nabrały tempa. Wcześniej teren w Letnicy przygotowano, rozbierając altanki, szklarnie i równając go do poziomu gruntu.
Każdy z nas ma jakieś marzenia i na pewno dla mnie marzeniem było wybudowanie stadionu, to aby Gdańsk miał taki stadion bardzo nowoczesny, duży, odpowiadający aspiracjom gdańszczan. I dzisiaj to marzenie na naszych oczach się realizuje. Jako gdańszczanin jestem bardzo, bardzo dumny. Myślę, że wielu dzisiaj gdańszczan odczuwa taką dumę z tego, że wy-, wspólny wysiłek, to, że musieliśmy z czegoś zrezygnować, aby skupić siły i pieniądze na budowę tego stadionu i że to się realizuje.
Od piętnastego grudnia rozpoczęła się wymiana miękkiego torfu na grunt nośny. Ciężarówki wypełnione ziemią niemal całą dobę wywoziły ją poza Gdańsk. Spychacze i koparki pracowały nawet w nocy. Wymieniono cały grunt na powierzchni blisko trzydziestu hektarów, czyli dwadzieścia sześć przecinek siedem hektara. Łącznie wywieziono blisko jeden milion dwieście tysięcy ton torfu i w to miejsce przywieziono tyle samo gruntu nośnego. W czerwcu w Letnicy zatrzęsła się ziemia, dosłownie. Specjalne maszyny firmy Wakos ubijały grunt, a wielkie zagęszczarki wibrowały kilkanaście metrów pod powierzchnią świeżego piasku. Szczególnie intensywnie prace te prowadzono w miejscu, gdzie będzie stał obiekt.
Nie mamy stadionu z prawdziwego zdarzenia, a będziemy mieli kilka dzięki temu, że mamy Euro dwa tysiące dwanaście. Będzie tu grała Lechia. Ja tylko żałuję, że ja nie będę mógł grać na takim pięknym stadionie.
Tempo prac i postępy w budowie zaimponowały także Michelowi Platiniemu. dwudziestego szóstego lipca zjawił się na terenie budowy i obserwował pracę na stadionie. Prezydent UEFA wyjechał z Gdańska zadowolony i spokojny. Kilka razy powtarzał, że Gdańsk wzorowo prowadzi najważniejszy projekt Euro dwa tysiące dwanaście – budowę stadionu.
Wielkie stadiony, które gromadzą pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy ludzi. To jest jakaś wielka budowla, która gromadzi ludzi, a więc w pewnym sensie jest rzeczą świętą.
Lipiec to także początek poważnych prac betoniarskich. Najpierw układano fundamenty stadionu, stopniowo wychodząc ponad poziom gruntu. Na placu budowy pojawił się zaawansowany sprzęt. Specjalnie sprowadzona betoniarka była w stanie wyrzucić aż dziewięćdziesiąt trzy tony betonu na godzinę.
Ja w większości uczestniczyłem w swoim życiu w budowaniu rozbijając. Teraz bym chciał, abyśmy bardziej budowali i po sobie zostawiło moje pokolenie, które ładnie burzyło, żeby zostawiło piękne, kierunkowe budowle, które będą długo, długo świadczyć, że mądrze to robiliśmy.
piętnastego lipca to data historyczna. Do daty bitwy pod Grunwaldem dołączyła uroczystość wmurowania kamienia węgielnego pod budowę stadionu.
Są do waszej dyspozycji, proszę bardzo.
Do Letnicy przyjechało tego dnia wiele znamienitych i ważnych osób. Narodziny gdańskiego stadionu obserwowało na własne oczy kilkaset osób.
To miejsce lokalizacji obiektu. Dziś możemy obserwować, jak z ziemi wyrasta najpiękniejszy stadion w tej części świata.
W ciągu pół roku krajobraz na placu budowy dynamicznie się zmieniał. Pojawiły się ogromne żurawie, wielkie maszyny budowlane. Niemal codziennie na budowie pracowało czterystu pięćdziesięciu robotników. Całym projektem zarządza ekipa Biura Inwestycji Euro Gdańsk dwa tysiące dwanaście. Są to inżynierowie, menadżerowie wysokiej klasy, specjaliści w swoich dziedzinach. W sumie dwadzieścia osiem osób.
Najważniejszej budowie na Mistrzostwa Europy, czyli Stadion e, Gdański. Tak, wszystko dzieje się tak, jak zaplanowaliśmy. Każdy dzień dokładnie jest realizowany. Jest wspaniały zespół w Gdańsku, który to e, wykonuje. I to są fajni ludzie, ludzie, którym chce się chcieć. To są takie dni, kiedy e, słowa Przemieniają się w materię i ta obietnica zaczyna być widoczna.
Gdańską inwestycję chwali prezes spółki P L dwa tysiące dwanaście. Najbardziej zainteresowani, czyli przedstawiciele klubu piłkarskiego Lechia Gdańsk, już chcieliby grać na nowym stadionie.
Stadion to przede wszystkim dom, dom dla piłkarzy, przede wszystkim dom dla kibiców i wszystko wskazuje na to, że ten dom będziemy mieli bardzo piękny. Także tym bardziej cieszymy się i, no, i przebieramy nogami, żeby tutaj jak najszybciej zasiąść.
Projektem budowy stadionu interesują się także przedsiębiorcy i szefowie dużych polskich firm.
By było e, dość, e, myślę, interesujące, gdyby największa firma Pomorza swój znak zawiesiła na koronie e, stadionu. E, na ten temat jesteśmy otwarci, żeby porozmawiać. E, być może coś w tym kierunku się wydarzy.
W sierpniu stadion wynurzył się nad powierzchnię gruntu. Spawanie, betonowanie i po kilku tygodniach zbudowano już pierwszy poziom trybun dla kibiców. A do pierwszego gwizdka zostało osiemnaście miesięcy. Już i tylko.